Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię testować. Jak wiecie doskonale, bardzo lubię testować samochody, przesiadać się po 3 razy w tygodniu z jednego do drugiego, ale bardzo lubię też testować serwisy, usługi serwisowe, patrzeć, jak to wszystko się rozwija. Czy klient oddala się od swojego samochodu podczas serwisu, czy może też do niego się przybliża, choćby nawet wirtualnie. Jak wiecie też doskonale, wraz z programem Zakup Kontrolowany często korzystamy z usług różnych niezależnych serwisów, żeby sprawdzać samochody, które są u nas w programie. I ja dzisiaj zrobię to samo. Jadę po prostu samochodem pozyskanym, zupełnie obcym, testowym i czuję wszakże, że troszkę mi bije lewe przednie koło. Ja zwykle to w programie też mówię, wyczuwam to miednicą, wyczuwam to nogami, wyczuwam to całym ciałem. Nienawidzę, jak mi w samochodzie koło bije. Ale z drugiej strony wiadomo, że zawsze w ciągu dnia, dnia powszedniego mam jakieś zdjęcia, mam jakieś zajęcia. Okazuje się, że jest możliwość zostawienia samochodu w serwisie o dowolnej porze. 24 godziny na dobę. Jest coś takiego jak kluczykomat, jest coś takiego jak aplikacja, gdzie można online podejrzeć, co się dzieje z moim samochodem. Jest możliwość otrzymania informacji, czy to SMS-em, czy to mailem, czy to w tej aplikacji, jaki jest postęp prac serwisowych i co właściwie z moim samochodem się dzieje, czego on podczas serwisu będzie wymagał. Mało tego, jest możliwość otrzymania raportu i wyceny usługi serwisowej jeszcze przed jej rozpoczęciem. Wszystko to brzmi troszkę tajemniczo, ale za chwilę zobaczycie, jak jest proste w obsłudze. Jest sobota, godzina 15 za 25. Nikt już nie pracuje, albo prawie nikt, może jeszcze ktoś został w serwisie. Także ja podążam tam szybciutko i spróbuję zostawić auto w serwisie kompletnie bezobsługowo. To jest tak zwany serwisowy check-in mojego samochodu. Odprawa, check-in, jak na lotnisku trochę to wygląda. Tablica rejestracyjna. Z9. Już wpisuję. Troszkę wieje, FZ. To są te ekrany, które towarzyszą nam na co dzień, ale za chwilę zobaczycie, jakie to jest proste w obsłudze. Wpisałem już tablicę rejestracyjną. Względem bezpieczeństwa otrzymuję kod weryfikacyjny. O, dostałem właśnie już SMS-a z kodem weryfikacyjnym. Akceptuję warunki. Są tutaj moje dane. Jeżeli jestem zalogowany w aplikacji, to wyskakują moje dane, wyskakują dane kontaktowe do mnie. Także tu się wszystko zgadza. Mogę dodać też komentarz. To jest niezwykle ważne, że na przykład poza tym, że bije lewy przód, a na przykład zaciąłby mi się zawias bagażnika, to też mogę napisać komentarz, o co proszę, żeby co wykonać. Lewy przód. Proszę bardzo, lecę dalej.
Mogę również zażyczyć sobie dodatkowe usługi serwisowe, te, które są akurat moim zdaniem do zrobienia, czyli na przykład sprawdzenie geometrii, zdecydowanie tak, odgrzebienie klimatyzacji. Prawdopodobnie było tu robione, ale w tej chwili ja tego nie potrzebuję, więc tego nie wybieram. Mogę zaproponować również przechowanie opon zimowych albo letnich, ale że ja jadę z awarią opony, a nie z wymianą wszystkich czterech, to tego nie potrzebuję. Chcę skorzystać z kiosku i odebrać moje klucze. Tak jest, chcę skorzystać z kiosku. Podaję miejsce parkingowe, na którym zostawiam swój samochód tutaj w serwisie. Zobaczcie, jak to jest w autoryzowanym serwisie, już by się cztery osoby koło mnie kręciły, wszystkie w garniturach, byłaby kawka, byłaby kolaszka, a ja tak naprawdę jest zimno, nie chce mi się rozmawiać, chcę tylko zostawić samochód. Podpisuję swoim podpisem ten dokument i już jestem. Umieść klucze w zamku. Dziękuję. Wyjdź. Zostawiam furę. Nara. Ale wrócę jeszcze, jako że ja jestem człowiekiem dociekliwym, to nie wychodzę stąd tak łatwo, czyli oczywiście ja się za chwilę przyjrzę, co się będzie działo dalej. Auto zostanie zeskanowane, auto zostanie przeprowadzone przez tak zwaną dynamiczną geometrię. Gdybym był normalnym Kowalskim, poszedłbym sobie teraz na lotnisko albo na obiad, albo gdzieś, ale że jestem dociekliwym Kornackim, a nie Kowalskim, udam się razem z tym samochodem i zobaczę, jak wygląda taki przegląd. No dobra, i teraz ja się pojawiłem tutaj cichcem, tutaj jestem, stoimy sobie z Grzegorzem, cześć Grzechu. Za chwilę opowiemy o tej pięknej maszynie, co to się tutaj będzie wyrabiać, bo ja czegoś takiego w warsztacie samochodowym jeszcze nie widziałem.
Cześć, dobry.
Marcin, którego znacie na pewno z anteny tvn Turbo, bo często tu jesteśmy, wjeżdża autem i będzie ten samochód skanował. Po co się skanuje samochód przed wizytą w serwisie?
To są dwie kolumny bardzo ładne, ale też funkcjonalne. Skanuje się po to, po pierwsze ze względu na bezpieczeństwo. 100% pojazdów, samochodów mamy zeskanowanych, jeżeli chodzi o karoserię i geometrię. Szczególnie geometria jest bardzo istotna. Nie ma innej możliwości niż tego typu skanery, żeby w każdym samochodzie szybko sprawdzić geometrię.
No, to jest niezwykle istotne pod właściwie każdym względem. I pod względem ogumienia, i pod względem bezpieczeństwa prowadzenia pojazdu, ale także wszystkich systemów, które dzisiaj nad nami czuwają, nie?
Przede wszystkim ze względu na bezpieczeństwo, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, tylko tym sposobem jesteśmy w stanie sprawdzić każdy samochód, jeżeli chodzi o
Cześć Adam.
Siema.
geometrię.
Każdy samochód.
Ale tu są jeszcze inne składowe, bo tu również skanujemy karoserię i możemy skanować również ogumienie, głębokość bieżnika i sposób zużycia bieżnika.
No właśnie. Tym szybkim przejazdem, tak to się dzieje? Tak pojedynczym przejazdem?
Takim szybkim przejazdem. Tak.
I to trafia gdzieś do systemu komputerowego, tak?
Trafia to do biura, pracownicy biurze sprawdzają, w jakim stanie jest geometria w twoim samochodzie i wtedy, wiesz, oszczędność dosyć duża, jeśli chodzi o opony, bo opony w takich autach to nie jest 5 zł, tylko to jest parę tysięcy Więc u nas procedura jest taka, że każde auto, które do nas przyjeżdża, ma obowiązek przejechać przez to.
No.
Jeszcze jest jedna korzyść z tego.
No.
To nie Kazik dzwoni do klienta, ale to maszyna ocenia w sposób wiarygodny stan techniczny.
I to jest niesamowicie ważne, bo samochody to dzisiaj są bardzo skomplikowane urządzenia. To nie jest kawałek blachy z jednostką napędową, tylko tutaj na wszystko trzeba zwrócić uwagę. Rzeczywiście to się sprawdza. Co klient dzięki temu zyskuje, poza czasem, że dostaje to wszystko w aplikacji.
Klient ma pewność jazdy dobrym i sprawnym samochodem.
Mhm.
Wiesz, to są auta, których tor jazdy powinien być perfekcyjny. Nie można sobie pozwolić na to, żeby mieć rozklekotane auto za takie pieniądze.
Mhm. No właśnie.
I nie przepłaca, ponieważ płaci tylko za to, co wiarygodnie zostało stwierdzone jako usterka.
No właśnie, przez maszynę tak naprawdę, a nie człowieka. Dla mnie...
A nie komuś, komu się wydaje.
No właśnie, ciekawe dla mnie jest jeszcze to, że ty obsługujesz, Marcin, tutaj bardzo różne marki. Widzę Mercedesa, widzę Skodę, widzę tam samochód dostawczy i okazuje się, że tego typu urządzenia w nieautoryzowanych serwisach mogą sprawić, że każde auto będzie tak obsłużone.
Tak. Każde.
Każdej marki. Każdy model.
Każdej marki, każdy model, każde jedno.
Od segmentu A.
Każdy samochód powinien mieć poprawnie ustawioną geometrię.
No dobrze, to zobaczcie. Małe, piękne, wygląda, błyszczy się, a ja zaraz sprawdzę, co tak naprawdę w moim samochodzie odkryto. O, i leci, zobaczcie, z wydrukiem, niczym rączy koń, od razu po dosłownie minutce.
Zobacz, Adam, jak to wygląda. Wiesz, co ci powiem? Świetny samochód, ale 70-80% samochodów, które do nas przyjeżdżają, prawie takich świeżych jak ten, mają właśnie tak jak tu.
Mhm.
Rozregulowana geometria na przedniej i na tylnej osi.
Poprzestawiane.
Masz tutaj, proszę, na czerwonym polu, wszystko jest.
Ja o samochodach zawsze mówię bardzo fajnie, jak to dobrze, że nie mój, nie? <laughs> Ale z drugiej strony, jak będę, tak jest, jak czuję, że coś jest nie tak, to lepiej jest o to zadbać zawczasu i po prostu to wyregulować.
Ale to tak jest. Ale to tak jest. Wiesz co, profilaktyka jest bardzo ważna, bo żeby nie doprowadzać później do bardzo kosztownych awarii.
Tak.
To jest, my profilaktykę w tym serwisie stosujemy non-stop.
Mhm.
I o tej profilaktyce się coraz częściej mówi, że jeśli będziemy zapobiegać awariom, po prostu chodzi o to
No. Z reguły ustawiamy, czy tak.
Mhm.
zapobieganie awariom, bo tak jak powiedziałem, komplet...
Regulujemy, czy ustawiamy geometrię bardzo często już post factum, trochę za późno. Tutaj mamy profilaktykę, jak powiedziałem,
Mhm.
Tak, dokładnie.
dużo wcześniej to robimy.
To jest jak ze zdrowiem trochę u lekarza. Lepiej eliminować przyczyny, niż później leczyć efekty, nie?
Tak. Zgadza się. Zgadza się, dokładnie.
Poszczególnych zdarzeń. Co dalej, słuchajcie, jeżeli taki i taki raport powstaje, wiem, że jest źle, prawdopodobnie będzie on do mnie jako klienta przesłany, bo mnie
Dokładnie.
Jeszcze nie.
tu nie ma. Pamiętajcie, że mnie tu nie ma.
Mamy skanery, ale jeszcze wjeżdżamy samochodem na podnośnik, jeszcze sprawdzamy pozostałe podzespoły i dostajemy jeden spójny raport na telefon, na laptop, jeden spójny raport z oceną techniczną pojazdu i z kalkulacją naprawy.
Mhm. Okej. Okej. A jak taki raport wygląda? Za chwilkę was wtajemniczę.
Zajmijmy się teraz tym, dlaczego do nas przyjechałeś.
Tak jest.
Czyli sprawdzamy, dlaczego masz drgania na oponie.
I teraz zobaczcie, ja aż sobie okulary założę i chyba wiem, dlaczego tutaj coś jest w tym samochodzie z tą geometrią popsute. Joshua jest ze mną. Cześć, chłopie, cześć, witaj, dobrze Cię zobaczyć.
Cześć, witaj. Cześć Adam.
Powiem Ci, że zinformatyzował nam się tutaj ten system przyjęcia samochodów do serwisu. To jest łatwiej czy trudniej dla klienta?
Myślę, że zdecydowanie łatwiej, ale także zdecydowanie łatwiej dla właścicieli serwisów prowadzić swój biznes w tych niestabilnych czasach motoryzacji.
Mhm. Wymaga to wszakże inwestycji i tych naprawdę ultranowoczesnych rozwiązań, bo tak jak ten skaner tutaj, to są pierwsze urządzenia na świecie, które są wprowadzane. To jest niesamowite i cały system informatyczny z tym związany, nie? O.
Dokładnie tak, zgadza się. Oprócz skanerów mamy także kluczykomaty, a przede wszystkim oprogramowanie. Prawdopodobnie, będąc klientem serwisu MaxiMobil, po diagnostyce Twojego pojazdu, po przejściu przez car scanner oraz inne urządzenia, otrzymałeś SMS-a z raportem.
Mhm. Mhm. Prawdopodobnie tak, tylko ja mam zawsze dźwięk wyłączony, wiesz, żeby nie przeszkadzać na nagraniach. Faktycznie przyszedł w ciszy do mnie SMS, on się załadował i dobra, ja to odkrywam po raz pierwszy, więc ty mi tłumacz, co my tutaj mamy fajnego.
Jasne, to jest SMS, który został wygenerowany przez platformę Fleetback na potrzeby serwisu MaxiMobil.
Mhm.
Tutaj masz informacje dotyczące wstępnej geometrii pojazdu, czyli już widać, że Twój samochód powinien przejść przez profesjonalne dopasowanie i ustawienie zawieszenia.
Czyli potwierdziło się to, co na papierze tam było.
Po to
Nie tylko serwis dostaje to na papierze, a ja jako klient dostaję to w aplikacji, nie?
Dokładnie tak i w zasadzie nie musisz być klientem, który czeka w serwisie na tę informację, tylko możesz czy to podczas telekonferencji w pracy, czy też w drodze w podróży otrzymać transparentną informację o pojeździe.
Mhm.
Otrzymujesz także ofertę dodatkową i udokumentowane opcje serwisowe oraz usługi, które możesz zaakceptować, również akceptując koszty.
Mhm. Ale wszystko podano od razu z kwotami, czyli co trzeba zrobić i za ile trzeba zrobić, żeby potem nie było, że ja przyjeżdżam odebrać samochód, a pan Waldek mi mówi, o panie, ile to wyszło, nie?
Dokładnie tak.
Wszystko wiem przed rozpoczęciem, czyli ja akceptuję po weryfikacji samochodu, nie?
Dokładnie tak i oferta jest transparentna, masz zawsze podgląd do raportu, więc nie ma możliwości o naciąganiu klienta w serwisie. Dodatkowo potem możesz dokonać opłaty za niektóre elementy, które wymagają przedpłaty.
Mhm.
Możesz skontaktować się przez czat czy też SMS-a z serwisem, aby potwierdzić, upewnić się, czy oby na pewno, prawda, wszystko będzie wykonane w czasie oraz zostawić ocenę.
Wow. No właśnie, ale jak się okazuje, na tym owa nowoczesność się nie kończy, bo jeszcze są dwie maszyny, które chciałem Wam pokazać dzisiaj. To jest naprawdę wnikanie w takie tajniki pracy warsztatowej, że ten klient nie jest odseparowany od swojego samochodu. Choćby nawet był fizycznie, to nie jest mentalnie, bo zawsze może podejrzeć, co się z tym autem dzieje, nie? Za chwilę bardzo nowoczesne dwa urządzenia do serwisowania naszych cudownych samochodów.
Dokładnie tak.
No dobrze, kolejny etap. Moje lewe przednie koło już powędrowało na maszynę. Mówi się, że wymianie koła jest równa. Okazuje się, że nie jest równa, że też tutaj coraz to nowsze maszyny, ta o pięknej nazwie Evo 4.0, czymś się wyróżnia, nie? Spośród innych.
Adamie, urządzenie wyróżnia się na rynku dwoma jakby rodzajami cech. Przede wszystkim ergonomia, po drugie bezpieczeństwo.
Mhm.
Ergonomia, tak jak widzieliśmy wcześniej, podnośnik jakby wyręcza mechanika i nie obciąża jego. No, <laughs> tak jest, dokładnie.
Lędźwiowy boli jako pierwszy zawsze, wiesz, od tego dźwigania, nie? Wiesz, o co chodzi.
Zgadza się, zgadza się.
No <laughs> właśnie, pierwszy siada. No.
Natomiast bezpieczeństwo. Jest to urządzenie bezdotykowe, czyli w tym momencie mamy naprawdę zminimalizowane ryzyko uszkodzenia czy felgi, czy opony.
Mhm. A, myślałem, że my pana mechanika tutaj nie będziemy uszkadzać, bo widzę, że dotyka.
Zauważyłeś, że to było na pierwszym miejscu <laughs> zdrowie mechanika, natomiast naprawdę jest to urządzenie, które, no tak jak mówiłem, pozwala na wykorzystanie mniejszej siły, tak, przez obsługującego.
Mhm.
Po drugie, zabezpiecza nas, szczególnie przy właśnie dużych felgach, dużych oponach, gdzie mamy niski profil, gdzie mamy sztywny bark opony.
Mhm.
W tym momencie to urządzenie nam bardzo mocno pomaga.
No właśnie jak? No to zacznijmy to może zdejmować, zrzucać, wymieniać i pokażmy, jak to się dzieje. Zwykle to się zaczyna jednak od łyżki, od podważania tego koła, od tych czynności wykonywanych jednak manualnie przez wulkanizatora.
Tutaj system jest automatyczny, można powiedzieć, ponieważ tak jak widzisz, mocowanie koła jest centralnie, czyli tutaj mamy też ten plus, że nie mamy szczęk, tak jak w tradycyjnej montażownicy, gdzie jest ryzyko, że ta szczęka gdzieś tam nam uszkodzi.
Mhm. Okej. Mhm. No jedziemy.
W tym momencie urządzenie jest programowane do wymiarów koła, do wymiarów felgi.
Czyli samo sobie sczyta, tak? I rozmiar opony, i rozmiar felgi, i gabaryt całego koła.
Jest to w przygotowaniu, ponieważ urządzenie jest przygotowane pod czytnik chipów zatopionych w...
A, jest już coś takiego, tak, że z chipa będą wszystkie informacje wędrowały do urządzenia.
Z tym, że na razie jest to technologia stosowana dosyć rzadko, także trzeba tą maszynę jakby zaprogramować do koła.
Mhm. Okej. Co my tu mamy?
Ustawiamy sobie wielkość koła, felgi ogólnie, 22 cale.
Mhm. 22 cale, jeszcze te ranflaty, jeszcze te wszystkie te opony, to wszystko jest ciężkie, to wszystko jest twarde, to wszystko jest, no, a poza tym bardzo skomplikowane, też nasączone czujnikami wszelakimi, nie?
Zatwierdzamy.
Wymaga bardzo dużo siły, wymaga też bardzo dużej wprawy od operatora, nie?
Mhm.
W tym przypadku, w tym urządzeniu teoretycznie operator nie musi być aż tak bardzo doświadczony.
Mhm.
Oczywiście trzeba to przećwiczyć, każde urządzenie inaczej pracuje, natomiast na pewno pomaga w obsłudze takiej.
No to ciach, jedziemy.
Ustawiamy sobie tryb automatyczny i jedziemy. Rolka mierzy sobie szerokość felgi.
Mhm.
Pędzelek trzeba ręcznie trzymać dalej, widzicie? Coś jednak pozostaje w kwestiach manualnych do zrobienia.
Jednak tak.
Dobrze.
Człowiek jednak nie jest do zastąpienia całkowicie.
Niezastąpiony, na szczęście. Na szczęście ten czynnik ludzki w motoryzacji też jest niezwykle ważny. Ja tu widzę takie delikatne przyszczypania na tej feldze. Prawdopodobnie wiem, dlaczego geometria została pogubiona w tym samochodzie, ale zobaczymy też, dlaczego to koło bije.
Jedna z ważniejszych rzeczy właśnie.
No.
Ruchomy wałek, dokładnie.
Wałek mocujący koło.
A, faktycznie.
To jest innowacja na rynku. Lepsza jest penetracja głowicy roboczej i mniejszy stres na oponę przy wkładaniu, wejściu w środek.
Okej. O, teraz to, co łycha zwykle robi. Pomamczacze. No to ty bardziej malarzem będziesz potem niż wulkanizatorem, no.
Tak naprawdę rola operatora sprowadza się do właśnie pędzelka, tak jak zauważyłeś słusznie, no i przytrzymania pedału nożnego, który steruje pracą urządzenia.
No. Ale faktycznie, że całe podnoszenie, przesuwanie i pochłanianie, absorbowanie tego ciężaru i tych przeciążeń, to wygląda, przerobione przez człowieka wygląda zwykle jak ciężka praca. Tu wygląda bardzo lekko, łatwo i przyjemnie.
Jest to bardzo duże ułatwienie, naprawdę.
Co też bardzo ważne, sterowanie pracą urządzenia jest w pełni hydrauliczne.
Mhm.
Czyli nie mamy tak jak w pneumatyce takich ruchów strzelających, jak to mechanicy mówią, tylko jest to praca taka miarowa, jednostajna, a jednocześnie silne narzędzie. Nie?
Dobrze.
Zabezpieczę sobie całą felgę taśmą. Pokażemy, że ta taśma nie zostanie nawet uszkodzona.
Mhm.
Ta maszyna tak robi, że po prostu jesteśmy pewni w 100%. To jest jedyna maszyna, która też potrafi sprawdzić bicie osiowe felgi.
Czy felga jest prosta? No właśnie, bo tutaj też coraz częściej przy tych niskich oponach te felgi krzywimy niestety.
No tak.
Auta mamy coraz cięższe, felgi mamy coraz większe, opony mamy coraz niższe, a krawężniki są zawsze takie same, nie?
Dokładnie tak.
Zgadza się i to wtedy już wiemy przed założeniem na wyważarkę, że felga, coś jest nie tak z felgą.
Mhm.
Więc podczas ściągania opony już wiemy, że coś jest nie tak z felgą.
Czyli można to też...
Wtedy automatycznie wrzucamy ją na wyważarkę i sprawdzamy, czy jest wszystko w porządku.
Okej.
I oczywiście smarowanie.
No, no.
W przypadku tej maszyny to jest taka, można powiedzieć, odwrotność.
Mhm.
Mechanicy zazwyczaj im większe koło, niższy profil, tak jak mówiłeś, czy jeszcze run flat, zazwyczaj podchodzą z większą dozą ostrożności i takiej, może obawy to za dużo powiedziane, ale coś w ten deseń.
Mhm.
Natomiast w serwisie, gdzie to urządzenie też pracuje, rozmawiając z mechanikami, to oni mówią, że przeciwnie, im większe koło, większa felga, niższy profil i cięższe do pracy, tym fajniej się na tym pracuje.
Tym fajniej. No.
Także
To są wyzwania.
Tu się ugina, to wchodzi jak w masełko po prostu. To jest w ogóle bez kontaktu tak naprawdę z felgą, rzeczywiście.
Bez kontaktu, zgadza się.
No.
Tu było szybki etap, natomiast mamy 4 punkty tak naprawdę przytrzymania tej opony w kanale felgi.
Mhm.
Także w tym momencie też nie poddawana jest jakimś tam dużym siłom rozciągającym, czyli znowu mamy ryzyko uszkodzenia zminimalizowane do, no, praktycznie do zera.
No tak, bo tu się o nic nie trzeba zapierać, żadnej siły nie trzeba wytwarzać pomiędzy tym i tym, tylko rzeczywiście samo ugięcie opony też idzie bezpośrednio z hydrauliki. No to ciach.
Dokładnie tak. Oczywiście pompowanie w pełni automatyczne, także tutaj też tak jest.
Ustawione ciśnienie uprzednio, tak, i jedziemy do pożądanego. Zaraz strzeli.
Dwa razy.
Mówiłem. Drugi raz.
Wałek mocujący koło cały czas jest dopychany do maszyny, do narzędzia roboczego.
Mhm.
Także nawet jak wiesz, urządzenie pracuje kilka lat w warsztacie, gdzieś tam się troszkę zużyje, złapie jakiś luzów, to te wszystkie luzy są też kompensowane jakby automatycznie przez urządzenie.
Mhm.
Nie?
Samo niweluje. Mhm.
Także w tym momencie to ryzyko, znowu ryzyko uszkodzenia felgi i opony jest też zminimalizowane, bo nawet jeżeli złapie jakiś tam luz, no to w tym momencie jest to kompensowane automatycznie.
Samo siebie chroni i poprawia.
Poprawia jakby, można powiedzieć.
No. No i sprawdziło się, jest szybciej, łatwiej, precyzyjniej. Okazało się, że w tym przypadku optymalizacja robi bardzo dużą różnicę i wystarczyło delikatnie tą oponę poprzesuwać, znaleźć odpowiedni punkt styczności opony i felgi. Wtedy jeszcze tylko troszkę ciężarków i okazuje się, że koło jest wyważone. Ale to nie wszystko. Co mnie jeszcze czeka? Geometria. No dobrze, Marcin, ja u Ciebie, wiesz, prawie kartę stałego klienta mam już, bo przyjeżdżam tutaj z różnymi produkcjami, <laughs> no właśnie, z różnymi rzeczami, ale powiem Ci, że takich rzeczy jak dzisiaj, a to jeszcze nie wszystko, to nie wiedziałem, ale mówi się, że sam sprzęt to nie wszystko, że Wy się cały czas szkolicie, żeby tego klienta i te samochody dopieścić i żeby umieć to wszystko obsłużyć.
Znamy się nie od dziś. <laughs> Tak.
Dla mnie to jest jeszcze czarna magia cały czas.
Tak, wiesz, kiedyś zainspirował mnie dawno, dawno temu, to było chyba ze 20 lat temu, zostałem zaproszony na szkolenie mojego przyjaciela z Akademii Praktycznych Umiejętności i zauroczyło mnie to, bo wiedziałem, że bez szkoleń nie da rady.
Mhm. Mhm.
Wiesz, branża motoryzacyjna idzie w tak zatrważającym tempie do przodu, że jeżeli my się nie będziemy uczyć, będziemy się cofać.
Mhm. Mhm.
Więc
No właśnie, kto się nie rozwija, ten się zwija, nie?
a nam chcąc obsługiwać nowe samochody, musimy się szkolić do nowych technologii.
A szczególnie, że macie o tyle ważne zadanie i trudne chyba, że faktycznie jesteście warsztatem multimarkowym, nie? I do tego wszystkiego też każdy ma swoje jakieś tam, nie wiem, teraz kody dostępów, swoje standardy, swoje rozwiązania technologiczne, a ty musisz gonić te wszystkie sznureczki musisz łapać.
Zgadza się. I to jest ta trudność. Wiesz, specjalizujemy się w marce, w grupie Volkswagena, specjalizujemy się w Mercedesach, specjalizujemy się w Fordach, ale głównym naszym corem to jest Mercedes i grupa Volkswagena.
No właśnie. Mhm. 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 Okej, no ale każdy jak tutaj przyjedzie, czy tutaj widziałem Toyota przed chwilą przyjechała, wyjechała i też została obrobiona.
Robimy wszystko.
No właśnie.
Robimy nawet dostawcze samochody. Co jest trochę niewdzięczne, ale jest okej.
Mówi się, że... No jest, nie bardzo tak, nie bardzo to wszyscy lubią, ale mówi się, że faktycznie kluczem do sukcesu to są ludzie i ich wiedza, ich umiejętności. Warto w to inwestować?
Bardzo.
Bardzo. No i tego się trzymajmy, no właśnie.
Bardzo. Naprawdę to jest nieodzowne i wiesz, i my mamy 2 razy do roku taki cykl szkoleń, ale oprócz tego wynajmujemy tą salę dla innych, którzy chcą przeprowadzić szkolenia, różne prezentacje nowych nowinek technologicznych, narzędzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
To się wszystko dzieje u nas.
No właśnie, rozwijajmy się w swoich branżach, bo to jest naprawdę niezwykle istotne, żeby nadążyć za tymi niezwykle dynamicznymi czasami. No na koniec, po optymalizacji przyjechaliśmy tutaj do Pawła, oczywiście jak zawsze. Paweł to też stały bywalec i mojego kanału i programów, żeby zrobić geometrię, która, jak się okazuje, dotyczy nie tylko kół. To skomplikowane urządzenie odpowiada również za urządzenia elektroniczne.
Tak, to skomplikowane urządzenie to jest takie jakby 3 w 1. Można ustawić geometrię, skalibrować kamery, skalibrować radary.
No, co to robi?
Co ważne w tych wszystkich nowoczesnych samochodach, po ustawieniu geometrii powinno się skalibrować radary i kamery, ponieważ ustawiając geometrię zmieniamy jakby tor jazdy pojazdu względem radaru, który był wcześniej ustawiony, tak?
No właśnie, po co? Okej.
Odchyłka radaru od 1 stopień potrafi przestawić tor jazdy samochodu, jeżeli jedziemy na przykład na tempomacie, na 250 metrach o 7 metrów przestawia samochód.
Aha.
Więc dlatego to jest tak ważne do ustawienia.
Chyba nie wszyscy o tym wiedzą też, że te wszystkie skomplikowane urządzenia, które nam teoretycznie pomagają podczas jazdy samochodem, jeżeli są rozkalibrowane, to mogą spowodować różne naprawdę niebezpieczne rzeczy, nie?
Zaszkodzić. Dokładnie tak.
Takie rzeczy się dzieją.
No i w nowszych samochodach, gdzie są jeszcze tam full LEDy, matrixy, powinno się też ustawiać reflektory, tak?
Mhm.
No bo wiadomo, one też działają na zasadzie radaru i kamer i żeby na przykład nie oślepiać kogoś z naprzeciwka, powinno się też to skalibrować.
Jasne. W jaki sposób to się dzieje? W jaki sposób to urządzenie, jak rozumiem, łączy się jakoś z samochodem, z jego komputerami?
Urządzenie się łączy z samochodem, tak, podpowiada nam, co mamy robić, jak ustawić radar. Radar akurat w tym samochodzie jest tutaj pod tym znaczkiem.
Mhm.
Zakładamy odpowiednie tablice, które podaje nam Autel, którą do jakiego samochodu, w jakim momencie założyć. No i tak to działa.
Mhm.
Tu jest kamera do kalibracji radaru, tak? Zakładamy również tam na koła, żeby on widział, jak jest samochód ustawiony, w jakiej odległości.
Mhm.
Ustawiamy tu odpowiednią odległość, którą podaje nam urządzenie do samochodu.
Mhm.
Wysokość poziomujemy i horyzontalnie, i pionowo, i wertykalnie.
Wertykalnie. Mhm.
I wszystko tam w zasadzie podpowiada nam, co mamy dalej robić.
Czyli to jest taka dodatkowa czynność, bo kiedyś geometria kończyła się tylko i wyłącznie na kołach i po to właściwie, żeby, nie wiem, ustawimy geometrię, żeby nie cięło opon.
Tak, na geometrii.
Natomiast dzisiaj ustawia się geometrię niezwykle precyzyjnie i jeszcze muszą te wszystkie rzeczy iść razem.
No dokładnie tak, no mamy samochód, powiedzmy, był, nie wiem, przestawione są koła względem po geometrii były, powiedzmy, zbieżne, teraz są ustawione prawidłowo, samochód zmienia tor jazdy.
Mhm.
Wiadomo, że radar był ustawiony wcześniej do tych wcześniejszych ustawień, tak, więc może być pod kątem.
Mhm.
I to, co mówiłem, zmienia wtedy tor jazdy samochodu.
Tak, zupełnie. Musimy o tym wszystkim pamiętać, słuchajcie, nie możemy my jako klienci też zapominać, tylko najfajniejsze jest to, że są właśnie miejsca, które się wyróżniają i chcą wyróżniać, tak jak ten warsztat, do którego tak często przyjeżdżamy, że i sprzęt, i ludzie są tutaj po prostu na najwyższym poziomie po to, żebyśmy to my mogli z tego wszystkiego korzystać. No ja już skorzystałem.